Sobota 1 marca, Ewangelia Marka 10 rozdział, wiersze od 13 do 16. Zapewniam Was, kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do Niego. Potem brał je w objęcia i błogosławił, kładąc na nie ręce. Takie dwie myśli. Pierwsza, potrzeba przyjąć to Królestwo jak dziecko, czego świadkami niejednokrotnie były osoby, które zobaczyły, jak wielką wolność przyniósł im Chrystus, gdy go po prostu przyjęły, gdy go zaakceptowały, gdy go pokochały. Dziecko jakoś nie filozofuje, dziecko jest w stanie od razu zobaczyć, kto chce dla niego dobra. Kto się nim interesuje, kto jest w stanie dla niego poświęcić wiele i czasu, i życia. Dlatego właśnie to doświadczenie dziecka jest nam potrzebne właśnie w prawdziwym przyjęciu Królestwa Bożego dla naszego dobra, bo właśnie w tym przychodzeniu Jezusa chodzi tylko i wyłącznie o nasze dobro, o naszą wolność. A druga myśl dotyczy właśnie takiego języka miłości, którym jest dotyk, którym jest przytulenie, którym jest położenie komuś ręki na głowie w geście błogosławieństwa. My jako ludzie, którzy mamy duszę i ciało, potrzebujemy także takiego gestu, przytulenia, dotyku, bo przez ciało właśnie dokonuje się przekazywana miłość, która jest wyrazem obecności jestem przy tobie, zależy mi na tobie. Nie chciejmy zatem rezygnować z tego jednego z fundamentalnych języków miłości, jakim jest dotyk. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.